Mamy pomocnika i kolejny ładny guziczek. To już chyba czwarty dzisiaj. Tak, tak. Zobacz, czy tam jeszcze nic nie leży. Witam na relacji z kolejnego tygodnia z wykopkami. Co było? Na pewno wyjście nad mało uczęszczane jeziorko. Kolejny wniosek, czyli męczymy dalej lasy państwowe. Pochodzone między koniami oraz pobrodzone w wodzie. Także zapraszam na relację, łapka, komentarz, subik i miłego oglądania. Wtorek rano, 13 września. Startujemy i zaczynamy od mało uczęszczanych kąpielisk. Raczej piachu nie ma za dużo. 2, 3 malutkie wejścia do wody. Szału raczej nie będzie, chociaż zawsze coś może nas zaskoczyć. Startujemy. I na starcik polmosik. Po kilku kapslach 20 groszy. Mini plażyczka z wynikiem 20 groszy. Weszliśmy do wody, która przywitała nas na początek gwoździem. I tak poszukamy. Woda goni piasek. Mamy 10 groszy. Jest i pierwszy ołowik dzisiaj. Pierwsze mini kąpielisko dało nam 10 groszy sterty kapsli zawleczek. Po drodze na drugie weszliśmy pod ławeczkę. Wytargaliśmy całe 5 groszy. Idziemy na drugie mini kąpielisko. Na razie mamy 35. 0,35. Jak widać, prawie wszędzie wody sporo brakuje. No przykry widok. Taki rok. Zaczynamy drugie małe kąpielisko. A raczej w sumie to, co z niego zostało. Jak pamiętam, ostatnio byłem tu parę lat temu. Woda zaczynała się na samym początku tego małego pomościku. Wzbogacamy się o kolejne 5 groszy. Przy takich brakach delfinek albo orka nawet to cieszy.
Jest pierwszy grosik. Tym razem się poddaję. Sterta kapsli, folijek, śrubki, gwoździe. Jakieś chyba zatyczka od materaca kwiatuszkiem i czymś. No, kawałek na jakiś ciuchowy ze stworzonkiem morskim. No i nazbieraliśmy łącznie 50, 60, 61 groszy. Wtorek. Nadrobimy. A po drodze do domu spotykamy o taką bestię pożerającą ludzi. Tylko nogi wystają. Dalej wtorek. Może start tygodnia niezbyt udany, ale męczymy lasy kolejnymi wnioskami. Także zaraz je dostarczymy. No to składamy kolejny wniosek. Zaczynamy piątek między koniami. Pierwszy sygnał. 10 groszy. Nie tego szukamy, ale Deus coś próbuje, może znowu wędkę wykopie. I mamy jednego fenisia. Stan idealny. 1, 9, 6, 4. Bardzo ładniutki. Trzeci sygnał. Kalesonów ciąg dalszy. I pierwszy dzisiaj ołowik. Grosik 49 zmasakrowany. Deus też coś znajdzie. Kici. Chodź. Kici. Kici. No chodź, kicia. Dobry kotek. Dobra, kicia. No, chyba będzie ołowiany dzień. Amelinium do kompletu. Przyszły kiciusie. Kopacz na łonie natury. Głęboka komuna.
Była komuna. To jest 10 fenoli Deutsche Reich 21. Stan niezadowalający, ale przynajmniej czytelny. Miedzianego drucika jeszcze dzisiaj nie było. No to jest. S. Mamy królową naszych pól. Dokładnie. Jesteśmy wśród koni. Mamy pięknego, ołowianego konika. A taki ładny sygnał był. Piąty guziczek dzisiaj. Miedziak jakiś. Gładziutki całkiem. Nic szczególnego, ale jest. Jakby prądu komuś zbrakło, użyczymy. Była wtyczka. Jeszcze dokompletujemy żarówkę i będziemy mieli elektrykę. Jest i kuleczka. Już wróciliśmy, nie było sensu nagrywać. Było zbyt ciemnawo. Sam tu wyszło. No, ołowiu, masa sterta. Konik nasz. Bardzo ładny, bez żołnierzyka. Niekompletny, ale 10 groszy nasze współczesne na początku. Guziki PRL, gaciaki, trzy zwykłe, nic szalonego. Kuleczka, jakaś obwódka od zegarka. Fenisie 34, 21, 15, jakaś plombka. No i nasze ulubione pospolite. Także co nam jeszcze zostaje? Zostaje nam wejść w tym tygodniu do wody i pochodzić w wodzie. To widzimy się na następnym wypadzie. Sobota rano jesteśmy na jeziorku. Zanim się rozjaśniło, spacer wzdłuż plaży chyba 2:20. Plan jest taki. Deus będzie chodził wzdłuż byłego kąpieliska, a ja się zbieram na ubocze, całkiem na ubocze, gdzie teoretycznie ludzie się nie kąpali, ale może jakieś znajdki zaskoczą. Próbujemy. Pierwszy ładny sygnał po 20 minutach w wodzie. Nie jest to pieniądz, ale kawałek miedzianej rurki. Pierwsza monetka z wody. 5 gry. Nie są to może jakieś super monety, ale 3 w jednym sicie to już rzadkość. 50, 20 i chyba 2 albo 1 grosik.
Mamy pierwszego dzisiaj PRL-a, 10 groszy, 71. Ołowiu przeważnie jest gęsto i często, ale taka bomba jeszcze z gumową podkładeczką. No elegancja. No i kolejna rzecz bardzo przyjazna plażowiczom i się kąpiącym. Gratulacje. Kolejna mała odmiana. Wjeżdża nam 20 eurocentów. Ciekawostka. Kalesoniak z wody. Aluminium pełną gębą. Jest polmosik, ale jaki piękny. Cena 23 zł. Zawiera kofeinę. Chyba wiemy, co to było. Kultowy napój. No a nam zaczął deszcz padać. Nie wiem, czy coś widać z tego. To tak, dzisiaj klował ołów. Ładnie ponad 100 gram będzie. Wędkarskie śmieci, druciki aluminiowe. Masa nazbieranych drobnych. 10 zł 4 grosze, 20 eurocentów, 5 PRL-i. Kupa złomostwa tulipanków.
Deus jak zwykle złom. Najgorszy sit.
I złomostwo. Nic ciekawego. Cały dzień i nic. To do następnego razu.